Oh my god, zobaczcie, co się w ogóle dzieje. Zobaczcie, co się dzieje i właśnie w takich momentach przydaje się pracować również, bądź też nagrywać na YouTube'a, nie będąc u siebie w studiu, tylko właśnie, bo jestem aktualnie w Polsce, co nie? Przyjechałem sobie. I mówię, wezmę laptopa, będę nagrywać i tak dalej, bo lubię nagrywać i tak dalej, może coś fajnego wyjdzie. A wiedziałem, że wyjdzie. Tylko nie chciałem wam mówić, chociaż na Discordzie już wam mówiłem. Masakra. Chociaż na Discordzie już wam tam spoilerowałem troszeczkę, że coś się stanie. I wczoraj już potwierdziłem info na Discordzie, że Granny 3 wyjdzie. Bardzo szybko. Ale nie mogłem tego nagrywać wcześniej. Deweloper mnie o to prosił. Zobaczcie, jak ja jeszcze w ogóle w to nie grałem, żeby sobie, wiecie, jak nie zniszczyć tutaj moich emocji, ponieważ Ice Scream 4 już grałem i później szybko nagrałem speedruna, ale Granny 3 jest też bardzo mega. Dlaczego to się tak zacina? Granny 3 jest... Granny, w ogóle seria Granny jest bardzo dla mnie ważna na kanale, jak i dla was. Okej, quality może ustawmy na low, bo widzę, że oni naprawdę coś mi się ścina. Nie wiem, co jest z moim telefonem, nie tak, nieważne. Easy, Granny is... W ogóle, no siemanko, siemanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, zagrałem sobie dzisiaj po raz kolejny w Granny 3. If you drop something on the floor, Granny will come, Grandma does not hear very well. Czyli, że Grandpa dalej nie słyszy tak dobrze. If you see Slendrina, look away as soon as possible. Jeżeli zobaczymy Slendrinę, musimy się odwrócić. Teddy is pretty important. If you are stuck in a bear trap, look at and the remove button. You can hide under beds and in wardrobes. You have 5 days to escape. Zobaczmy, z czym to się je. Zobaczmy, co się teraz tutaj w ogóle dzieje. Pewnie niektórzy z was myślą, że to jeszcze jest ściema, że to jest Granny 3, że to jest kolejna jakaś podróba, ale nie jest. Nie jest podróbą. To jest jak jej nowy domek, czy to? Jakieś kamery tutaj? Okej. Uuu. Zamknęło się coś tam. Dobra, spoko. Czy już nas zamknęli? I tam chyba jest, tam u góry chyba... Nie, wydaje mi się, że nie. Chociaż nie jestem pewien, nie mam żadnego pojęcia. Ale dobra, wchodzimy do tego wielkiego domu. Dlaczego myśmy tutaj przyszli? Co to jest za kolejna historia? Tego jeszcze nie wiemy. Oh my god, jak nas zabarykadowali! Bo to jest fosa tutaj! Czyli oni nas obserwują, oni widzą tą kamerę, no, tam Grandpa na pewno patrzy przez te kamery i tak dalej. Ale no dobrze, wchodzimy do domku, ale za chwileczkę pewnie w łeb dostaniemy, czy coś w tym stylu. Welcome. Oh my god! Tak od razu do nas strzelił? Tak po prostu? A czy oni nas opatrzą? Day one. Okej. Jaka Granny jest mega, to jest po prostu mega gierka, co nie? Tylko wydaje mi się, że muszę sobie tutaj troszeczkę rozświetlić tą gierkę, bo tutaj oczywiście nic nie widzę. Jak zwykle tutaj mi wszystko przyciemnili. Dobra, jesteśmy! Co my teraz tutaj musimy zrobić? Pewnie tylko o, nie można otwierać. Okej.
Tu jest taka ala podobna muzyczka do Granny 2, Granny 1, coś z tym <gasps> Jest, mamy lockpick. Spójrzcie, ktoś tutaj zostawił lockpick. Dobra, mamy lockpick. I co teraz? Hold? Okej. To się tak długo otwiera? Bo ja tutaj nie widzę, widzicie? Znaczy, wy to widzicie? O. <laughs> Panie Grandpa, niech pan mnie tutaj nawet nie denerwuje. Dlaczego on tutaj stoi teraz? No jestem sobie, stoję po prostu, no proszę bardzo. Czy on to usłyszy znowu? Żeby nie było sceny, co nie? O, coś tam było słychać, tak jakby O, otwarliśmy, dobra. A i ten lockpick mi zostaje. Dobra, poszedł. Co to było? Oh my god, tutaj są jakieś tortury, widzicie to? I need a padlock key. Nie, nie tortury, tutaj coś będziemy musieli zrobić dziwnego. Ty, ale ja się mega tej gierki boję, bo tutaj się chyba da się biegać, okej. Ale czemu tu jest taka muzyka creepy? Ktoś tu idzie. Ktoś gdzieś chodzi. Oh my god! Ktoś tu nie przetrwał. Ale no dobra, wydaje mi się, że tutaj chyba Grandpa nie może zejść. A to jest u niego w domku, czy gdzie to jest? Ja, to jest u nich w domu, dobra. O Jezus Maria. Dobra, zamknij te drzwi za sobą. I teraz tak, możemy odpalić tutaj telewizor? Nie, nic tutaj nie możemy zrobić. Tu się możemy ukryć, jakbyż inaczej. Dobra, muszę wam powiedzieć, że ten dom będzie mega wielki. Oh my god. Kucnij tu! Chociaż mogę stać chyba, on mnie nie będzie widzieć przez te... Oh my god. I Granny też tam już szła! Ja tam widzę jego rękę. You cannot not hide. A mogę się tutaj pod bedem ukryć? Ja mogę się tutaj też ukryć. Dobra, dobra, szukamy dalej szybko przed... O! Matches. Shotgun ammo. O! Ale możemy wyjść na spokojnie na zewnątrz. No i co? I nie da się stąd uciec? A tutaj chyba ten samochód będziemy musieli naprawić, chociaż nie jestem pewien. Co tutaj się świeci? Stone! Czekaj, może dropnijmy tutaj przy tym samochodzie tak, żebyśmy wiedzieli, że to tutaj jest. Tu jest w ogóle też shotgun ammo, shotgun ammo, tu jest wszędzie shotgun ammo. Tutaj sobie możemy otworzyć. Ale to i tak nic. Chociaż wydaje mi się, że Grandpa będzie mógł do nas strzelać. Więc będzie taka troszeczkę lipa. Ale co z tym stone'em zrobić? Patrz, stone. O.
No znowu mi się przyciemnia, jak ja tego nienawidzę w tych telefonach, no. Dobra, co ja mogę teraz z tym zrobić, stone'em? Wybić szybę czy co? Nie wiem, ale wziąłem po prostu stone'a i wydaje mi się, że my go po prostu mamy teraz tutaj w kieszeni, co nie? Mamy teraz tutaj kolejnego stone'a. Stone. O, mamy dwa. No i co z tymi stone'ami? Nie wiem, no to się jeszcze później dowiemy jakby co, co nie? Ale muszę wam powiedzieć, że chyba teraz codziennie będzie Granny, co nie? I need a shed key. Potrzebuję teraz tutaj kluczyk do tego domku. <gasps> Gilotynozaur tutaj też jest. Pewnie tutaj Karolina jest na bank, na milion procent. Na bank to któryś z nich usłyszał, znaczy ona w sumie to usłyszała. Grandpa niekoniecznie, bo Grandpa sami dobrze wiecie, że on nie słyszy tak za bardzo. Ale no dobra, spójrzcie w ogóle, że możemy sobie wyjść tędy. I Granny na bank tutaj otworzy drzwi, pato. O, zamknięte. A mogę tutaj zrobić lock... No przecież mam lockpicka. O, mogę otwierać! Oh my god, jakie to jest spoko, że mamy lockpicka, co nie? I możemy sobie tutaj praktycznie każde drzwi otworzyć. O! Jesteśmy w kuchni. Okej. Tu jakiś shotgun. Tu też coś tam, tu nic nie ma. Znaczy shotgun, co ja mówię? A, co to jest? A to gdzieś tam do góry jedzie! Ja się boję tej muzyki. O, tutaj mamy drewienko, widzicie? Firewood. Ale po co mi ten firewood? Może tu gdzieś go wsadzić, co? Nie. Do pieca gdzieś, czy coś? Może tu? Słyszę, jak ktoś jest na dworze. Ja tam ewidentnie słyszę, jak ktoś jest na dworze, co nie? A co tu jest? A barrel... Oh my god! A barrel full of water! Dobra, chodź tutaj. Ona się pomalutku rusza, także na spokojnie. Ale no dobra, ja nie wiem, gdzie tutaj, co, jakie przedmioty mam zdobywać, bo to jest po prostu masakra, muszę wam powiedzieć. O Jezus Maria! I co teraz? I co teraz? Oh my god! W dzisiejszym odcinku sobie wszystko zwiedzamy i patrzymy, co tutaj zrobić i tak musimy się dowiedzieć, jaka jest cutscenka końcowa, jak nas zabijają i tak dalej. Dobra, day 2. Czy on mi zostawił tego lockpicka, czy może mnie teraz gdzieś indziej wsadził? Możliwe, że jesteśmy po prostu w jakimś innym miejscu, chociaż widzę, że jesteśmy w tym samym. No i co? I znowu się muszę odblokować pewnie, co nie? O, widzicie? Znowu się muszę odblokować, bo on pewnie myśli, że on nie wie, że ja mam takiego tego łonego. Tu nic nie było, co nie? Aha, i straciłem tego firewood gdzieś tam u góry. Dobra, ciśniemy. Może na górę sobie teraz wejdźmy. Tutaj były te matches, nie? A tu co było? A tu jest wejście, dobra. Muszę tutaj wiedzieć mniej więcej, gdzie się chodzi i tak dalej, ale tu będzie kuchnia. Tu żeśmy stracili tego firewood, dobra. To już wiem, gdzie jesteśmy. Więc ten domek chyba nie jest aż tak potężny, jak nam się wydaje.
Ale musimy to oczywiście wszystko sprawdzić, co nie? Gdzie tutaj coś się może znajdować? Tu coś. Tu chyba też nic nie będzie. A to? Ja nie wiem, która muzyka jest goniąca, że ona mnie zauważyła, czy coś. Shotgun ammo. Water tam, tu jest ten firewood, coś tam. Weźmy może tego firewood i zanieśmy go tam przy tym samochodziku, tak żebyśmy wiedzieli, że tam wszystkie przedmioty są. Oh my god! Oh my god! Ale się żech teraz tego przestraszył. Co się stanie, jak wejdę tutaj do tej fosy? Oh my god! Oh my god! Krokodyl! Krokodyl Romek. Nazwijmy go Krokodyl Romek, dobra? Był tak. Karolina, ośmiornica Karolina, Nikodem, Slendrina, a to jest Romek. Niech to będzie Krokodyl Romek. I tak musimy wiedzieć, jak się zabijamy i tak, dlatego ja teraz będę po prostu cisnął, bo już tutaj mniej więcej wiem, co gdzie jest i tak dalej. Więc sobie po prostu stąd wychodzimy. Fajne jest to, że mamy tego lockpicka i tak naprawdę możemy wszystkie drzwi otworzyć, jeżeli znajdziemy jakieś. A tu co było? A tu było wyjście, dobra. Oh my god. Granny idzie, ja nie wiem, gdzie mam iść, no. Dawaj, Granny, chodź no tu. Wydaje mi się, że ja mogę wziąć tego, jeżeli tutaj jest wszędzie tych naboi tyle, to wydaje mi się, że ja po prostu wszędzie mogę sobie wziąć od Grandpy, mogę sobie wziąć ten, jak to się mówi? Shotguna, co nie? Chodź no tu, Granny. O Jezu, ona tędy przyjdzie. Ona ma taki path tracking, że to jest po prostu masakra. Ale dobra, idziemy teraz stąd. Ja sobie polecę teraz na górę. I zobaczymy, co się. Bo tu chyba będzie 48 pięter, tak mi się wydaje. Dobra. O, tutaj mogę chyba coś wsadzić? Nie no, nic tu nie mogę zrobić. A tutaj co jest? Weapon key. Okej. Co tutaj mamy? Padlock key. To zaś na dole było potrzebne, nie? Tu nic nie ma. Oh my god, oh my god, on strzela do mnie! On normalnie strzela do mnie, to jest niemożliwe! Ja nie wytrzymam, więc jeżeli go spotkamy gdzieś na dworze, to może być taka troszeczkę lipa, ale mam padlock key. I tego padlock key możemy użyć gdzieś tam na dole, co nie? Tu. Tu, co nie? I co dalej? O. Co tu? O Jezus, co tu zaś jest pod. Oh my god!
O Jezus Maria. Co tu jest? Tu chyba też nic nie ma. Zamknij te drzwi. Tu w ogóle coś tam musimy. O Jezus. Oh my god! O, Granny tu gdzieś jest. Granny tutaj jest. O Jezus Maria, jakie tu są pomieszczenia, jakie tu jest wszystko, to jest aż niemożliwe. Granny! Tu nic. Oh my god! Jezus, jak mnie ta Slendrina drażni! No tak zawsze znienacka wyjdzie, no. O, tam coś jest, jakaś waza. Dobra, zamykaj tutaj te drzwi. Co tu jest? Gate. It doesn't work. I need a fuse. Dobra, jesteśmy gdzieś na samej górze. I gdzie mam teraz tutaj iść i co zrobić? A tam sobie Granny poszła, dobra. No ale to co, mogę chodzić po tym dachu? I co mogę tutaj w tym dachu znaleźć? Tutaj nie mogę ten, bo tutaj się zeskoczy. No ale co mi to da, że jestem tu na dachu? Ja się boję stąd zeskoczyć, że coś się tutaj stanie. Ale no dobra, ciśniemy dalej. Tu się da jakoś. Nie, tu się nic nie da zrobić. Tam jest ten shit. O, może tu? Może tu jakoś trzeba. O, widzicie? O. Co tu robi Kinga? Ale jesteśmy chyba po drugiej stronie, tak mi się wydaje. Co teraz się stało? Tu jest Teddy. An old crib. O, mamy deskę. Proszę bardzo, mamy plank. I co z tym plankiem? A, już wiem. Tutaj będziemy mogli Teddy'ego, ten, co nie? No i co z tym plankiem? Gdzie ten plank dać? Ten plank gdzieś będzie potrzebny. Tędy się przejść bokiem nie da. Zeskoczyłem na dół. Tu jest pełno tych wind. O, teddy bear! O, o. Oh my god. Spadłem! Ale Teddy jest w tym, dobra. Zawieziemy Teddy'ego do góry i zobaczymy, co się stanie. Wydaje mi się, że to jest ta winda na samym dole, w kuchni, więc wystarczy, że już mamy Teddy'ego, zawieziemy go na górę, szybko wchodzimy na górę i wstawiamy tego Teddy'ego i zobaczymy, co się stanie. Oh my god, jedzie! O, jest, dobra. Oh my god.
Co za typ? On normalnie do mnie strzela, ty! Jaki typ? Dobra, robimy teraz na szybkiego. Miejmy nadzieję, że to się uda. Oh my god! Slendrina! Pyk. To pojedzie na górę. Dobra, ja teraz szybko uciekam. Bo tu jest gdzieś Granny. Ja szybko uciekam, ponieważ dziadek tu przyjdzie chyba. On to chyba też słyszy. Ja bym musiał jakoś sobie szybko wejść na górę. Najważniejsze jest to, że ten teddy bear już pojechał na górę. O, jest teddy bear! <laughs> Ja nie wiedziałem, że muszę na kucaka tam zejść. Day 5, the last day. Musimy ogarnąć jeszcze tego miśka i końcową cutscenkę. Bierzemy Teddy'ego. Okej. I teraz go tutaj rzucamy. Dym, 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 dym. I co? I ona mnie już chyba nie będzie straszyć, tak mi się wydaje. Dym, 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 dym. Plym. Ona zniknęła. I kluczyk mi zostawiła. Okej. Safe key. Slendrina is now gone. I ona mi zostawia kluczyk, czyli tak jakby podziękowała mi za to, że coś takiego, co nie? I ona się cieszy. Dobra, zejdź, ale gdzie jest nawet, ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie safe jest i to wszystko. Przecież ta gierka jest nie do przejścia, nie? Ja oczywiście zawsze tak mówię. Jeżeli nie wiem, co trzeba zrobić, ale tu ja mam plank, tu mam jakieś wood, coś tam, coś tam, coś tam. A tu? Tu nikogo nie ma. Ktoś mi już zauważył. A Granny u góry, dobra, i ona chyba tutaj nawet zejdzie, tak mi się wydaje, co nie? Tu jest w ogóle takie pomieszczenie, ona chyba nawet wie, gdzie ja jestem, więc wcale się nie zdziwię, jeżeli ona tutaj za chwileczkę zejdzie. Ale to czekaj, zamknijmy może te drzwi, poszukajmy sobie tutaj jeszcze parę. O! No to fajnie. Fajnie ją teraz tutaj przywołaliśmy i tak teraz się chcę tutaj zabić, żeby wiedzieć O, safe. Coconut. I w tym. Oh my God, idzie tu. O Jezus, pułapka. Ale ominąłem ją. I ten coconut będzie potrzebny na dole, co nie? Oh my god, Granny, Granny, Granny. O, idzie Grandpa, nawet przyszedł. Ja mogę sobie tutaj nawet szybko zejść i zobaczymy, co jest w tym coconut, bo wydaje mi się, że musimy zrobić tutaj, żeby go rozwalić. Pyk. I gdzie to? To gdzieś po drugiej stronie chyba było, co nie? Dobra, dawaj, kładziesz tego coconut i ucinamy. I co tu wyleciało? Weapon key. A weapon key gdzie był? W którymś z pomieszczeń, ale już nawet nie pamiętam w którym, więc wydaje mi się, że Granny tutaj i tak przyjdzie i mnie teraz zabije. Dokładnie, idzie Granny, niech ona mnie tutaj walnie. Mógłbym jeszcze zobaczyć w sumie, jaki tu jest ten weapon key, ale wolę sobie zobaczyć, jaka jest końcowa cutscenka, bo i tak tutaj sobie wszystko musimy ogarnąć. Okej, w samochodzie jesteśmy?
<laughs> O! Oh my god, dynamit tu wrzucają! Bye bye. Bye bye. O! <laughs> A dlaczego oni polecieli też? Dlaczego oni się też zabili? Czy oni tylko dostali tak jakby, wiecie jak? Nie wiem, o co w tym chodzi, ale no dobra. Granny 3, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Granny 3, jeżeli chcecie też jutro Granny 3, zostawcie koniecznie 1500 łapeczek w górę, pociśniemy sobie więcej z Granny 3. Lista wspierających dziękuję, komentarze dnia dziękuję i subskrybujcie koniecznie moje wszystkie kanały po więcej, żebyście nie przepaścili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!